Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Luiza Jałowiecka, jestem mentorką i inspiratorką kobiet dojrzałych. Tworzę przestrzeń Kobieca Prawda, w której wspieram kobiety w odzyskiwaniu równowagi, wewnętrznego spokoju, lekkości i zdrowia. Wszystko to poprzez mądrość Ajurwedy, takie codzienne rytuały, które karmią zarówno nasze ciało, nasze zmysły, jak i duszę. Dzisiaj chciałabym się zatrzymać troszkę przy temacie, który jest szczególnie istotny tuż przed wakacjami i wraca jak bumerang co roku. To jest detoks. Szybka dieta, głodówka, sokowy reset, surowizna, bo zbliżają się wakacje, bo trzeba jakoś zrzucić kilogramy, bo może uda się jeszcze naprawić swoje ciało w ostatniej chwili. A co na to wszystko mówi Ajurweda? Czy oczyszczanie, czy głodówki, czy te takie szybkie detoksy są uznawane za coś dobrego, coś wzmacniającego? I czy rzeczywiście możemy je robić w środku gorącego lata? Zaczniemy od definicji ajurwedyjskiego detoksu. Otóż Ajurweda nie zna takiego pojęcia jak detoks w tym naszym takim zachodnim sensie. W Ajurwedzie nigdy nie chodzi o wyrzeczenie, o głodzenie się, o przeczyszczanie i reset za wszelką siłę, za wszelką cenę. W Ajurwedzie oczyszczanie to jest taki proces wspierania ognia trawiennego, czyli naszego agni, i usuwania resztek toksyn, czyli ama. Ale to nie tylko o takie fizyczne resztki jedzenia chodzi. Chodzi także o nadmiar bodźców, o emocje, o nadmiar informacji, o nadmiar napięć. To, co nie zostało strawione przez nasz żołądek, ale też przez serce, przez naszą głowę. Dlatego oczyszczanie w Ajurwedzie obejmuje trzy poziomy, czyli spogląda na nas holistycznie. Obejmuje ciało. I tutaj mamy lekkie jedzenie, dobre nawodnienie i proste wspierające rytuały. Ale też chodzi o nasze zmysły. Mniej ekranu, mniej bodźców, za to więcej natury, więcej kolorów, zapachów, dotyku, czyli karmimy wszystkie nasze zmysły. No i emocje, czyli uważność, oddech, ruch, taka łagodność dla siebie.
I kiedy mówimy o ajurwedyjskim detoksie, to zdecydowanie Ajurweda mówi nie wtedy, kiedy czujesz się bardzo osłabiona, kiedy czujesz się przemęczona, kiedy czujesz się wypalona, kiedy twoje agni jest słabe i nie masz siły na głodówki. Ajurweda mówi nie detoksom w najgorętszym okresie roku, kiedy ten ogień zewnętrzny łączy się jeszcze z ogniem wewnętrznym, tym ogniem pita. Wtedy, kiedy mamy niedowagę, problemy hormonalne, spadki nastroju, to nie jest czas na szybkie detoksy. Kiedy potrzebujemy się oczyścić z presji, frustracji, kary wobec ciała, to nie przynosi nam żadnej lekkości. To ten detoks nas nie będzie wspierał. Wspierać nas będzie lekkie oczyszczanie w ajurwedyjskim stylu. I co wtedy możesz zrobić? Jeśli chcesz się oczyścić w takim ajurwedyjskim stylu, to zacznij od ognia trawiennego, żeby go wzmocnić. Ale zrób to z rozumem, z rozwagą. Zacznij od picia ciepłej wody z imbirem. Zacznij jeść regularnie, ciepło i lekko. Zredukuj przekąski, zredukuj wszystkie surowe przekąski, surowe, zimne, niewspierające jedzenie. Daj odpocząć układowi trawiennemu, czyli zjedz kolację około godziny 18, a później już nie podjadaj. Nie podjadaj też w ciągu dnia. Wprowadź rutynę w posiłkach, wprowadź pełnowartościowe, sycące posiłki, ale pomiędzy nimi pij ciepłą wodę z imbirem. Czyli pozwól, żeby twój organizm miał czas przetrawić, nasycić się tym, co mu dostarczyłaś. Jeżeli zjadasz byle co, byle jak, to rzeczywiście co godzinę, co dwie potrzebujesz jeszcze się czymś zapchać. W związku z tym ajurwedyjski detoks polega na tym, żeby jeść rozważnie. Z rozwagą, z umysłem, ze świadomością. Postaw na smaki i na sezonowość. Jest okres lata. W związku z tym naprawdę jest w czym wybierać. Ale latem wybieraj gotowane warzywa, lekkie zupy, ryż, soczewice. Nie przejadaj się. Oczywiście owoce, które teraz zaczynają obfitować na polskich stołach, są bardzo wskazane, ale traktuj owoce jako osobny posiłek.
Pamiętaj, używaj przypraw. Kolendra, koper, mięta, kardamon. To jest to, co wspiera Twoje trawienie, a jednocześnie co chłodzi. Więc w gorące dni lata będzie to idealne rozwiązanie i dodatek do Twoich potraw. Unikaj tego, co ostre, kwaśne i smażone, bo to jeszcze dodatkowo zaostrza ogień i prowadzi do wypalenia. No i oczyść zmysły. Zrób sobie zamiast rygorystycznego detoksu od jedzenia detoks informacyjny, czyli odłóż telefon na 2 godziny w ciągu dnia, a najlepiej, jeśli to jest wieczór. Zamiast telefonu skoncentruj się na czymś innym. Skoncentruj się na własnym oddechu, na otoczeniu, zapal kadzidło z drzewa sandałowego, włącz jakąś relaksującą muzykę, zapal świecę i pooddychaj. Albo zrób sobie w tym czasie kojący masaż. Tym razem użyj oleju kokosowego albo oleju z dodatkiem aloesu. To nawilży, ale też schłodzi. Nie przegrzewaj się, nie dodawaj sobie ognia. Ciepły olej na stopy przed snem to jest naprawdę jeden z najlepszych domowych rytuałów, który równoważy pita i pozwala nam zapaść w błogi, regenerujący sen. Ajurweda nie oczyszcza przez przymus, ale oczyszcza przez czułość. I to nie musi być wielka rewolucja z efektem wow. To absolutnie nie musi być dieta cud. Czasem prawdziwe oczyszczanie to jest jeden dzień offline, spacer w ciszy, 3-składnikowy obiad i pół godziny z zamkniętymi oczami. Zacznij od małych kroków. Ajurweda zawsze mówi, najpierw wzmacniaj, potem oczyszczaj, nie odwrotnie. Jeśli czujesz, że twoje ciało i twoje zmysły potrzebują odpoczynku, to zamiast szybkiej akcji zrób przestrzeń na powrót do siebie. I to właśnie w Kobiecej Prawdzie znajdziesz więcej narzędzi, więcej rytuałów, więcej wsparcia, które pomagają kobietom dojrzałym odzyskać kontakt ze swoim ciałem i odnaleźć spokój, ale bez presji, bez wszystkich muszę i trzeba. Zasubskrybuj kanał telewizji Iskra Życia po to, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i oczywiście spotkajmy się już wkrótce, abym mogła opowiedzieć Ci o kolejnych ajurwedyjskich mądrościach, wskazówkach, poradach. Dziękuję i do zobaczenia.